Marek Wawrzynowski, Wielki Widzew. Historia polskiej drużyny wszechczasów. Czyta Domin J. Rozdział czwarty. Napoleona życie po Widzewie. Jezierski w L K S-ie wytrwał półtora sezonu. Nie potrafiono go docenić. Przecież obejmował trzynasty zespół w tabeli i choć cudu nie dokonał, mimo iż początkowo wszystko wskazywało na to, że tak się stanie, to jednak wykonał ogromną pracę. W pierwszym sezonie zajął siódme miejsce, ale po rundzie jesiennej kolejnego sezonu L K S był czwarty w lidze, a więc szedł do przodu. Mimo dobrych wyników jego kompetencje zostały zakwestionowane. Były godziny poranne, piątek trzeciego marca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku. O jedenastej Jezierski miał rozpocząć zajęcia. Kilkanaście minut po dziewiątej w jego gabinecie zadzwonił telefon. Jezierski wymienił kilka słów z kierownikiem technicznym i udał się do pokoju zarządu. O dziewiątej czterdzieści pięć zebrana w tym celu komisja przedstawiła zarzuty i decyzję. Zarzuty to w dużym skrócie brak dobrych wyników sportowych spodziewanych na siedemdziesięciolecie klubu oraz doprowadzenie do złej atmosfery w drużynie. Wyrok to zwolnienie z klubu. Zarząd poinformował, że skonsultował decyzję z prezesem Janem Morawcem, który akurat przebywał w sanatorium. Razem z Jezierskim odszedł asystent Czesław Fudalej. Zajęcia o jedenastej poprowadził Zygmunt Małolepszy. Działacze L K S-u woleli więc przyznać rację Janowi Tomaszewskiemu. Wtedy nie było bowiem wątpliwości, że to właśnie reprezentacyjny bramkarz zwolnił Jezierskiego. Jeszcze w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku Tomaszewski utrzymywał, że chętnie przeniósłby się do Widzewa, gdyż pracuje tam znakomity Leszek Jezierski. W mediach pojawiały się nawet spekulacje, że to na jego żądanie ściągnięto Jezierskiego do L K S-u. Uwielbiali się. Szkoleniowiec, którego przez dwa lata z rzędu różne gazety uznawały za trenera roku i znakomity reprezentacyjny bramkarz. Jeden z najlepszych w swoim fachu na świecie. Spędzali ze sobą mnóstwo czasu, grywali w karty. Teraz sytuacja się odwróciła, a wszystko przez krasnoludka. Kryzys pomiędzy Tomaszewskim a Jezierskim zaczął się na początku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku, gdy L K S w ćwierćfinale Pucharu Polski przegrał jeden do czterech ze Stalą w Mielcu, a nasz reprezentacyjny bramkarz spisywał się beznadziejnie. W przerwie meczu Tomek odmówił dalszej gry. Skrytykował swoich kolegów z obrony, zaś następnego dnia musiał zderzyć się z brutalną krytyką swojej osoby w prasie. Jezierski w rozmowach z dziennikarzami nie miał dla niego litości. Mówił nawet o najczarniejszym dniu w historii klubu.
Nie było w tym przypadku. Dziennikarze przypuszczali wówczas, że Tomaszewski liczył na to, iż będzie współrządzącym w klubie. Liczył i się przeliczył, gdyż Jezierski, jak pisał sportowiec, nie zamierzał dopuścić go bliżej niż na szerokość stolika do gry w karty. Resztę znamy dzięki uwagom, które Jezierski kreślił na marginesie swojego czerwonego zeszytu, a które potem sprytnie przemycił do prasy. Wiemy więc, że doszło do ostrej wymiany zdań między Jezierskim a Tomaszewskim, podczas której nasz reprezentacyjny bramkarz wypowiedział szkoleniowcowi wojnę. Tomaszewski ani wtedy, ani dziś nie przyznaje się do tego, dlatego mamy do czynienia z klasyczną sytuacją słowo przeciw słowu. Pisane przeciw mówionemu. Dzięki zapiskom Jezierskiego wiemy też jednak, że wojna była. Podczas wyjazdu na mecz do N R D w jednym z zajazdów nie smakowało Tomaszewskiemu jedzenie, o czym nie zapomniał głośno się wypowiedzieć. W ramach protestu nie zszedł na kolację. W notatniku Jezierski zapisał kilka przypadków, gdy Tomaszewskiemu coś nie smakowało albo po prostu nie pasowało. Przy dacie dwudziestego ósmego września tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku zapisane jest: podczas zajęć z magnetowidem Tomaszewski odwrócony tyłem czytał gazetę. Początkiem końca była nocna impreza piłkarzy. Kafe Krasnoludek znajduje się w Spale. Tam właśnie pod koniec stycznia zabawiała się trójka gwiazd Ł K S-u: Tomaszewski, Marek Dziuba i Henryk Miłoszewicz. Zezwolenie wydał Jezierski, ale pod warunkiem, że wszyscy wrócą do ośrodka przed dwudziestą pierwszą. Tak też się stało, tyle że po około godzinie cała trójka wyskoczyła przez okno i wróciła do Krasnoludka. Jako że wina zawodników nie była według trenera równa, Jezierski rozdał dziesięciu podstawowym piłkarzom zielone karteczki z pytaniem: jak byś postąpił z zawodnikami? Dał ankietowanym trzy opcje do wyboru. Bezwzględna dyskwalifikacja, dyskwalifikacja w zawieszeniu plus kara pieniężna, dyskwalifikacja w zawieszeniu. Wyniki ankiety. Dziuba cztery cztery dwa, Miłoszewicz osiem dwa zero, Tomaszewski osiem jeden jeden. Reprezentacyjny bramkarz w tym czasie nagrywał program o meczu na Wembley w telewizji i gdy wrócił, zastał kolegów pod bramą. Żeby bardziej zawodnikom dopiec, Jezierski kazał im opuścić ośrodek przed obiadem. Piłkarze z pola wkrótce wrócili do zespołu, ale Tomaszewskiemu Jezierski nie darował.
Przedstawiciele zarządu poprosili trenera, żeby odpuścił. Bramkarz, jak utrzymywali, będzie w klubie tylko do kwietnia. Potem miał trenować z kadrą, zaś na mecze jedynie dojeżdżać. A latem czekał go przecież zagraniczny transfer. Jezierski przystał na tę propozycję, co nadszarpnęło jego autorytet w oczach innych piłkarzy. Pojawiły się zarzuty. Słaby teoretycznie, słaby taktycznie, nie omawia spotkań, nie prowadzi zajęć indywidualnych. Generalnie okazało się, że cudotwórca wcale nie jest cudotwórcą. Miał jedynie sporo szczęścia. Po przegranym meczu na początku rundy wiosennej z Odrą Opole Jezierski został zwolniony. Batalię z Tomaszewskim przegrał. Faktem jest, że Jezierski stworzył w Łodzi podwaliny pod wielką piłkę. Nie zostało to docenione i w przypadku Ł K S-u dobrze wykorzystane. Od razu po zwolnieniu zgłosił się do niego chorzowski Ruch. Z ofertą nieco spóźniła się Legia, której przedstawiciele zadzwonili, gdy już pakował rzeczy. Odmienił zespół ze Śląska, wówczas dwunastokrotnego mistrza Polski, i rok później zdobył z nim trzynasty tytuł, kosztem, a jakże, Widzewa. Potem jednak Ruch dołował, zaś triumfy odnosił Widzew, do którego przeniósł się asystent Jezierskiego Jacek Machciński. Tak więc, choć Napoleon stworzył potęgę Widzewa, nigdy nie dostał głównej nagrody. Ojciec nigdy nie żałował decyzji o odejściu z Widzewa, zapewnia Jezierski junior. Pani Henryka Jezierska, żona byłego szkoleniowca, dodaje: Leszek przede wszystkim był trenerem. Nie chodziło mu o wielkie sukcesy, chociaż i te odniósł w Chorzowie i Szczecinie. Najważniejsza jednak była możliwość wykonywania tego, na czym się znał i co kochał.